Cześć, witajcie, z tej strony JeyJeyManiac i witam was w kolejnym odcinku z serii World of Tanks. Dziś sobie pogramy T dwadzieścia pięć na dwa, który jest moim świeżym nabytkiem. osiemset pięćdziesiąt wytrzymałości, pięćset sześćdziesiąt koni mechanicznych mocy silnika. Jest to podstawowy silnik, bo jeszcze mi brakuje mi trochę expa mi do następnego. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt sześć na godzinę, siedemdziesiąt sześć milimetrów pancerza kadłuba z przodu, pięćdziesiąt milimetrów z boku, trzydzieści osiem milimetrów z tyłu. Pancerz wieży siedemdziesiąt sześć milimetrów, z boku dwadzieścia pięć i z tyłu dwadzieścia pięć, czyli stosunkowo słaby pancerz jak na siódmy tier. Uszkodzenia pociskiem standardowym od stu osiemdziesięciu do trzystu. Hmm, czyli takie przyzwoite. sto dwadzieścia osiem na dwieście trzynaście penetracji pod pociskiem standardowym. Hmm, czyli ładnie, ładnie. Szybkostrzelność siedem przecinek siedemdziesiąt dziewięć, czyli około sześć min-, ponad sześć i pół minuty przeładowania. Prędkość obrotu wieży osiemnaście stopni. Hmm, trochę słaba. Zasięg widzenia tylko trzysta osiem metrów i zakres sygnału sześćset piętnaście metrów na najlepszym dziale, na najlepszym radiu. No i dobra, lecimy sobie bitewkę. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć, jakie to ma działo, ale to chwilę, moment. Hmm, widzimy, nas rzuciło z ósemkami, czyli dosyć ciekawie rozlosowanie. Wolałbym być jednak o wiele wyżej niż jestem w tym momencie. Ale może uda nam się trafić na taką bit-, bitwę. Hmm. Co do działa, mamy tutaj dziewięćdziesięciomilimetrowe działo, gdzie standardowe, liczby średnie uszkodzenia jest to dwieście czterdzieści, penetracji ma sto siedemdziesiąt milimetrów, czyli, tak jak mówiłem, przyzwoite działo. Polecimy chyba sobie do miasta, no bo tam będzie chyba najlepszy wybór. No i co z tego się świecie, że tam pokazujesz? Mam tylko jedną artę. No i dobra, kilka bitew i już niedługo będziemy mieli silnik, to wreszcie inaczej będzie on się w ogóle się zachowywał. Ważne, że mam działo. A, jeszcze się mieszczę.
Isek, czekaj na mnie. Jadę za tobą. A, i od razu mówię, dnia jutrzejszego od godziny piątej do jedenastej będzie serwer niedostępny ze względu na to, że już zostaje prowadzony patch osiem dwa, w której to dostaniemy nowe amerykańskie czołgi. Hmm. No, Fałka, chodź tu. Szósty tier. Hmm. Hmm, Tiger, Tiger tutaj. Hmm. Interesujące bardzo. Hmm. Hmm, Jack Pantera tam walczy, widzę. sto czterdzieści cztery. E, ty, Churchill, co tutaj robisz? No, odpoczywasz. Schowaj się na chwilę. Też chcę trochę podstrzelać. No. No, dziękuję. No Icek, wystaw się. Wystaw się. Tiger, ty też możesz być. Nie wiem, co to zrobiłem, ale dobra, czas z tym. Aj, ściągnęli mi go. Miał być mój. A dobra, czor z nim. Ja pomogę tutaj trochę. Kurde, i trzeci nasz jest, nasz jest stokowy. Łe. Nie ma wieży jeszcze najlepszej. Dobra, co my tutaj mamy? I se postrzelamy. Ciekawe w kogo. Jeszcze jeżeli tam będzie tam źle, to się skończy, ale dobra. Coś tam jeszcze jest, ale nie wiem co. Na razie jest siedem do zera dla naszych. Czyli ładny wynik. Pod warunkiem, że ja nie zginę.
Dobra, Isek schowany. Że ten tutaj się męczy się z tymi. Powinniśmy przejść już naprzód. Is się zbliża. Is pojechał całkowicie inną drogą. Dobra, pomogę szybko tutaj. Póki jeszcze jestem w ruchu. K W jeden S. Też nie ma najlepszego działa. Nie mam co się bać się niego. Ładny strzał w biegu. Oflankowanie i dup. E, lol. E, czasami takie wypadki się zdarzają. Dobra, lecimy w kierunku tej bazy, już nie ma co. O, ściągnęli go. Dobra, lecimy. Lecimy i nic nie mówimy. trzynaście jeden, ładny wynik. Hellcat, widzę, że już ucieka, ucieka. Jedzie wprost do mnie. O, Hamel. O, trochę za późno. Niepotrzebnie czekałem, mogłem mi strzelić wcześniej. No i piękna wygrana, piętnaście do jednego. Z każdej strony nasze wojska dawały sobie radę. No i dobra, polecimy następną bit-, bitwę. Nadal T dwadzieścia pięć na dwa. No i teraz nas rzuciło ładnie z siódemkami. Będzie w co strzelać. Dobra. Mamy teraz mapę w tej chwili kopalnię. Średnie i szybkie czołgi oraz te lekkie powinny zajmować od razu górkę. Kilka czołgów powinno udać się w kierunku na linię jeden i trzy, a reszta powinna udać się w kierunku na kwadrat D siedem. E, gdzie ten K W jeden S jedzie? A, dobra, niech stracę. Jak chcesz.
To Mika pięćset siedemdziesiąt. Dobra, pomożemy go. Wow, wow. Lekkie przycięcie miałem. No ale to nic złego nie, się nie stało. Jedziemy dalej. Widzę, że ping mi trochę się unormował. No jednakże jestem już sam... Grałem już na serwerze testowym tymi nowymi czołgami amerykańskimi. Rzeczywiście fajne są. Tylko no niestety największy będzie dla mnie ból przejść z T dwadzieścia jeden na T siedemdziesiąt jeden. A później może będzie lepiej. Bo jednakże chcę tego T pięćdziesiąt siedem Heavy wbić. Tiger Porsche. T pięćdziesiąt. Chodź tu, chodź tu. Wow. Po prostu takie szybkie obrócenie wieży. Ajajaj. Oni tutaj na nas czekają. Gdzie jest i Churchill? Przed nim. Jest na gąsce. Nie się mylę, on gdzieś tam był chyba. Mm, M czterdzieści jeden we mnie strzeliło. M siedem Priesters. Nie, M czterdzieści jeden znowu. Dobra, szybko trzeba się ukryć, trzeba się ukryć. Szybko pod skałkę. Czekaj, kolesie, tutaj też się schować chyba, co? Ja sobie poradzę, spokojnie, przypilnuję ich tutaj. Dobra. Wróg M czterdzieści zniszczył swojego. Ło. Dobry, dobry gościu. Brawa dla niego. Polać mu. Widzę, że to będzie chyba dosyć szybka bitwa. Kurde, tak mały kawałeczek tylko go widziałem, a jednak go traf, trafiłem. Black Prince? Powoli zaczynam już te czołgi brytyjskie ubijać, bo jednak brakuje mi trochę jeszcze do eksperta. Więc najwyższa pora. Jeszcze jeden strzał. I powinno być już po nim. T jeden Heavy, ty do mnie strzelasz?
Ja tak szybko tutaj się nigdy się nie poddaję. No i dobra, zostało jeszcze nam S U sto pięćdziesiąt dwa, T czterdzieści trzy i M czterdzieści jeden do ubicia. T czterdzieści trzy w tej chwili jest ten na górce, w tak zwanych kopalniach. Report my entire team, please for being retreat. <laughs> Jeszcze czego? Może frytki do tego. And art for team killing. A co to? A ciebie też? Nach. <laughs> O, jest i Su. Gdzie on tam zawędrował? Ludzie. Dam radę stąd go ubić? Daliśmy radę. pięćset osiem metrów. Mały snajper. I zobaczmy ile. tysiąc trzydzieści dwa expa. No i dobra, odblokowujemy sobie silnik. Montujemy. Poleciałem trochę z wolnego expa, ale nieważne. No i dobra, lecimy sobie na jeszcze jedną bitwę. sto trzydzieści jeden tysięcy graczy na serwerze europejskim. No dosyć dużo. No i teraz znowu mamy ładną bitwę. <laughs> Miały być również czołgi chińskie w wersji osiem dwa, ale zostały przeniesione na inny termin, bo muszą zostać dopracowane. No i dobra, polecimy sobie na linię jeden. I zobaczymy, jak on te, teraz będzie szedł. siedemset cztery konie mechaniczne. Hmm. No już, no już z górki już jest trochę lepiej. <laughs> No, jednakże inaczej się zachowuje, trzeba przyznać. Jedynymi takimi poważnymi przeciwnikami dla mnie to no jednak są wszyscy. <laughs> Dobra, jedźcie, jedźcie, jedźcie. O. Młodszy brat piątego tieru, młodszy brat szóstego tieru, a ja na szarym burym końcu. <laughs> No jednakże Hellcat i T czterdzieści dziewięć są bardzo szybkimi czołgami, trzeba to przyznać. Nie czołgami, tylko niszczycielami. Wow, wow, wow. Chyba po pijaku jeszcze. <laughs> Nie, żart, żartuję, ja nie piję. U. Hm. Chwila, bo coś tutaj mi się zbugowało. Albo mi ping zaczyna skakać. A nie, dobrze, już wszystko się już unormowało. Coś mi się zbugowało w pewnym momencie. Nie wiem, co to było. Albo mi gra mi zaczęła mi trochę mi szwankować, albo nie wiem, co to. Chyba jednak gra mi zaczyna mi szwankować. Mam nadzieję, że to pozwoli mi ukończyć tą bitwę. Nie, jeszcze daję radę. Pancerkampf cztery Schumann. Dobra, lecimy. I tak widzę, że mi coś dziwnie czołg się zachowuje. dwieście osiemdziesiąt pięć. Będziesz mój? Nie, zabrali mi go. Ha. Dobra, lecimy na te dwa M X dwanaście T. Jednak ping mi nie skacze aż tak wysoko, a jednak on mi trochę odmawia czasami posłuszeństwa. No i dobra, lecimy dalej. O, trzeci, siódmy. Skład amunicyjny? Ty chuju. O ty mendo, dobra, trzeba skład amunicyjny naprawić. cztery, dwa. Nie ma tu uciekania. Walczy się do samego końca. I lecimy dalej. Niby jakieś tam miałem w pewnym momencie problemy. Nie wiem, jakoś dziwnie mi się... W ogóle nie, nie chciał mi reagować na moje polecenia, ale... Ogarnął się i jest okej. No ale co tutaj mamy następny przeciwnik, K W jeden S.
Churchill pierwszy na dobiciu. Nie interesują mnie takie czołgi. A M osiemnaście powinniśmy we dwóch sobie dać radę. Sojusznik Numiec, czyli po prostu spadł. Tak myślałem. Już nie raz, ja też tam się utopiłem. No co? No co? Wieżyczka zablokowana. Niepotrzebnie tak długo czekałem na strzał. No fajnie. Tryb T D K. Pod kątem. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Fuck. <laughs> Następnym razem nie włączam R. No niestety, dobra, nie ma co jechać, już walczyć już dalej. No trochę możemy kawałek się podjechać do przodu. Te sto pięćdziesiąt trochę za późno, że zjechał z tego kapa. Mogłeś wcześniej. Ale trzy fragi są. Strzelec pancerny, strzelec wyborowy. dziewięć na dziewięć. czternaście tysięcy zarobku. No i ładnie. No i tym akcentem zakończymy ten dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie. I do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.